Wiersz na poniedziałek, czyli zacznij swój tydzień od poezji wybieranej i omawianej przez redaktorkę Pisma. Nazywam się Magdalena Kicińska i zapraszam do słuchania podcastu. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witajcie w kolejnym w tym roku, a pierwszym grudniowym wierszu na poniedziałek. Dzisiaj przychodzę do Was z poezją twórcy, który jest bardzo ważny i bardzo aktywny w wielu przestrzeniach języka, języka polskiego i nie tylko. Twórcy, któremu zawdzięczamy, ja jestem za to bardzo wdzięczna, zaproszenie i możliwość do poznawania literatur z języków, do których nie mam dostępu. Twórcy już się pewnie domyślacie, który między 94 a 2020 był redaktorem Literatury na Świecie, czyli do poezji Piotra Sommera Was dzisiaj zapraszam. Ale oczywiście nie tylko jego praca jako redaktora, nie tylko jego praca jako tego, który przekładał, który wyjaśniał, tłumaczył, dopowiadał w swoich esejach krytyczno-literackich do innych literatur chcę Was dzisiaj zaprosić, ale do Sommera poetę, bo chociaż właśnie przekłada i wyjaśnia, to dla mnie najbliższy jest wtedy, kiedy do polszczyzny wkłada swoją poezję. A jest tego sporo, bo jest autorem już kilkunastu tomów poetyckich, pisze też wiersze dla dzieci. Otrzymał wiele wyróżnień, między innymi kościelskich w 1988 roku, ale też Silesiusa i to nie raz, bo 15 lat temu, chyba trochę przedwcześnie, otrzymał nagrodę za całokształt twórczości. Przedwcześnie to znaczy, no właśnie, od tych 15 lat dodał do niej, do swojej twórczości bardzo wiele, więc to wyróżnienie za całokształt, no może trochę tak na półmetku albo między rozbiegami do kolejnych tekstów i do kolejnych tomów została przyznana ta nagroda. A 2 lata temu za tom Lata praktyki dostał nagrodę, uhonorowano tą książkę jako najlepszą poetycką w tamtym czasie, a w 2022 roku Nagroda Literacka Miasta Stołecznego Warszawy w kategorii Warszawski Twórca przypadła Sommerowi. I kiedy myślę sobie o jego twórczości, to warszawskość, a na pewno taka miejsko-obserwacyjna nagroda dla miejskiego obserwatora na pewno do niego pasuje.
Miejskiego, ale nie tylko, bo to nie jest tak, że przestrzenie miejskie są główną scenografią dla jego poetyckiej wyobraźni, bo nie. Ja sobie myślę, że on jest twórcą takiej wnikliwej, czasami surowej, niezwykle szczerej, bardzo precyzyjnej właśnie obserwacji tego, co się dzieje w języku i tego, co w języku sobie opowiadamy i jak się ze sobą i między sobą komunikujemy. I takie są wiersze, które mieliście okazję w piśmie przeczytać tego autora, bo w listopadowym numerze pojawił się po raz kolejny, a na nasze pismowe łamy zaprosiłam go dwukrotnie. Pierwszy raz przed kilkoma laty przygotował dla nas, podzielił się dla nas wierszem, w którym właśnie ta precyzja obserwowania tego, jak się komunikujemy ze sobą, jak się świat z nami komunikuje, oddana jest w sposób mistrzowski, iście mistrzowski.
Piotr Sommer. Spacerowy. Czyta Maciej Więckowski.
Jesień życia? Nie, tylko pierwszy dzień jesieni. Kto mówi moimi ustami nie moje słowa? Ha! Za to na ulicy z dzieckiem czuję się pewniejszy i bardziej nienaruszalny. Ale dziś jakaś twarz wychyliła się z jadącego samochodu. Zachciało ci się jebać, to teraz masz.
A teraz w listopadowym numerze, którego w książkach, w księgarniach i w kioskach i w różnych punktach, gdzie jeszcze wciąż na szczęście prasę można kupić, pewnie już nie znajdziecie, ale możecie go oczywiście znaleźć w naszym wydaniu cyfrowym, do którego bardzo zapraszam. A więc w listopadowym numerze opublikowaliśmy wiersz pod tytułem Biurko. Wiersz, który powstał wiele, wiele lat temu, pochodzi z tomu Pamiątki po nas, który dostępny jest obecnie w wolnych lekturach. Ale jest to wiersz, który z czasem starzeje się, myślę, coraz lepiej i coraz bardziej dojrzewa i nabiera nowych sensów i nowych interpretacji. I do tego biurka, do tej intymności spotkania z poezją Sommera, ale też z jego zmysłem obserwatora Was dzisiaj zapraszam. Do tego świata, w którym myśli się o polskości i ważne są rezultaty działalności. Serdecznie i ciepło Was zapraszam.
Biurko. Piotr Sommer. Czyta Kamil Pruban. Z domu wychodzę tylko w sprawach ważnych. J uśmiecha się i mówi: ależ ty jesteś śmieszny. Nazajutrz spotyka mnie znajomy. Podobno całą noc rozmawiał pan o demokracji. Myślałem, że jest pan poważniejszy. Czuję się jeszcze młody. Za granicą świat jest inny. Tam mówi się o ludzkości, myśli o polskości i ważne są rezultaty działalności. Wsiadasz, bracie, do samochodu, z tyłu żona i dziecko, bo tam inaczej nie można. Mój przyjaciel siedzi przy osobnym biurku, więc ma spory margines i niczego nie firmuje. Bo on sobą tworzy takie biurko w biurku. I zawsze mogę zrezygnować, mówi. Ale J siedzi cicho i wcale się nie uśmiecha. I na przykład dziś rano chciałem kupić homogenizowany serek dla dziecka. Zająłem kolejkę i poszedłem do kiosku po gazetę. Zaglądam do środka, a tam jego mały synek schodzi na ląd i mówi: podoba mi się w tej Polsce.
Pismo. Magazyn opinii.